Budowa i homologacja nowego podwozia w środku sezonu. Takie rzeczy już się zdarzały, ale w poprzedniej erze finansowej, kiedy budżety zespołów były nieograniczone. Dlaczego Red Bull zdecydował się na taki ruch właśnie teraz i co może się za tym kryć? O tym wszystkim już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam, nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, dwudziestego pierwszego sierpnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Ostatnia niedziela tych wakacji bez ścigania, potem wracamy do rywalizacji, a wracając do tej rywalizacji, no warto zwrócić uwagę na to, że Red Bull wyraźnie prowadzi w obu klasyfikacjach, a Ferrari jest zespołem, który raczej traci dystans, traci grunt, zamiast go zdobywać. I właśnie patrząc przez ten pryzmat, trudno zrozumieć decyzję Red Bulla o budowie nowego monokoku oraz homologacji. Pod słowem homologacja kryje się przejście przez wszystkie testy zderzeniowe. Decyzja o tym, żeby to zrobić właśnie teraz. Doniesienia Auto Moto und Sportu mogą zastanawiać się również w kwestii dostępnego budżetu. Pamiętajmy, że w tym sezonie te największe zespoły dysponują mniej więcej jedną trzecią tego, co miały w poprzednich latach. To jest naprawdę wyzwanie dla nich, żeby się zmieścić w tym limicie. Ten limit ostatnio ze względu na inflację został nieco podniesiony. Być może to są te dodatkowe środki, które Red Bull zamierza na to wykorzystać. Niemiecki serwis twierdzi, że za wszystkim kryją się te dodatkowe kilogramy i rzeczywiście wszystkie zespoły na początku sezonu poza Alfą Romeo były powyżej tego limitu, minimalnego limitu wagi. To nie jest problem regulaminowy, to jest problem tempa na torze. dziesięć kilogramów to jest około trzy dziesiąte sekundy na okrążeniu. Jest o co walczyć, jest się o co bić. Red Bull sukcesywnie gubił wagę, o czym wielokrotnie mówił Helmut Marko, aż potem przyszły jakieś zmiany w obszarze podłogi, potrzeba usztywnienia i te kilogramy ponownie powróciły. Konieczność budowy nowego monokoku, nowego podwozia sugeruje, że skończyły się możliwości urwania tych kilogramów w innych obszarach. Jedynym sposobem na redukcję wagi jest budowa nowego, lżejszego monokoku, nowego, lżejszego podwozia. siedem kilogramów, tyle ma brakować i tego po prostu nie dało się znaleźć w innych obszarach. Ale czy ten kierunek wskazany przez Auto Moto und Sport jest tym jedynym, jest tym właściwym? Na myśl przychodzą mi dwie inne kwestie. Pierwsza to oczywiście ta kwestia finansowa. Warto pamiętać, że w grę wchodzi budowa nie jednego, ale trzech, a może nawet czterech nowych monokoków, nowych podwozi. Każde z nich kosztuje około siedemset tysięcy dolarów. W sumie to prawie trzy miliony, które Red Bull przeznaczy na te operacje.
A być może Red Bull jest już myślami przy kolejnym sezonie. Red Bull, biorąc pod uwagę tą przewagę, którą ma, myśli już o tej przyszłorocznej rywalizacji. Jeżeli te nowe monokoki będą tymi, wokół których Red Bull zbuduje samochody na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, to będzie bardzo ciekawy wybieg związany z tym, jak zaawansowane są prace Red Bulla nad przyszłoroczną kampanią. To będzie też szansa na takie wirtualne zaoszczędzenie tych trzech milionów dolarów w przyszłorocznym budżecie i wydanie ich na inne elementy związane z poprawą wydajności samochodu. A drugi powód to może być dyrektywa techniczna numer trzydzieści dziewięć. To jest coś, o czym ciągle rozmawiamy. Jeżeli pamiętacie moją rozmowę z Craigiem Scarborough, to na pewno wiecie, że elastyczność samej deski nie wystarczy, żeby korzystać z tych wszystkich dobrodziejstw związanych z tym, że szczególnie tylna sekcja podłogi ugina się bardzo mocno. Potrzebna jest elastyczna podłoga, potrzebna jest odpowiednia konstrukcja tej tylnej sekcji, tej sekcji nad podłogą w tej, w tym obszarze, gdzie znajduje się skrzynia biegów i być może Red Bull doszedł do wniosku, biorąc pod uwagę te zapisy regulaminu technicznego, czy tą dyrektywę techniczną, że nie będzie w stanie przy obecnym monokoku, kształcie konstrukcji tej tylnej sekcji mógł być bezpieczny, kiedy te nowe testy elastyczności zostaną wdrożone. One powinny pojawić się już na torze na Spa. I choć Horner i Binotto wielokrotnie bagatelizowali ten obszar, bagatelizowali te kwestie, to z tego, co się mówi, za zamkniętymi drzwiami walczyli jak lwy, żeby te nowe regulacje nie weszły do użycia, czy żeby całość uderzyła w nich mocniej niż mogłoby się to nam wydawać. Żeby było jeszcze ciekawiej, również drugi zespół przygotowuje się, czy drugi zespół zgłosił gotowość do wykonania testów zderzeniowych nowego monokoku i z tego, co pisze niemiecki serwis, nie jest to Mercedes. To pokazuje, że przed kamerami to jest jedna rzecz, to, co dzieje się na zapleczu, to jest zupełnie inna kwestia. To może też pokazywać, że tej elastyczności było naprawdę dużo, korzyści z tym związane były ogromne. Dlaczego się przed tym bronili? No tu może być odpowiedź na to pytanie. Oczywiście nie wiem, czy, czy mam rację, to są tylko takie moje luźne dywagacje związane z tym, ten czas e, związany z wdrożeniem nowego monokoku po tej wakacyjnej przerwie i właśnie wejście w życie tej nowej dyrektywy, to wszystko mocno zbiega się w czasie. Zobaczymy, no mówi się, że Mercedes na tym wygrał, zobaczymy, ile wygra, zobaczymy, jak będzie wyglądała rywalizacja na Spa i kolejnych torach, bo to dwa, trzy wyścigi dadzą nam odpowiedź na pytanie, ile udało się urwać rywalom, czy ile udało im się wyszarpnąć, a ile tak naprawdę rywale stracili, jak ta rywalizacja na torach będzie wyglądała. Cała historia przyniosła też ciekawe informacje na temat nadwagi poszczególnych bolidów. To jest sytuacja podobno po Grand Prix Węgier. Na szczycie zestawienia Mercedes osiem kilogramów nadwagi, potem Red Bull siedem kilogramów, ale to może być już nieaktualne, kiedy wrócimy do rywalizacji. Następnie mają być Haas i McLaren, trzy dodatkowe kilogramy jeszcze gdzieś do zgubienia, Alpine dwa, Alfa Romeo, Aston Martin oraz Williams mają być w limicie. Te dwa ostatnie wymienione zespoły rzuciły wagę przy wdrażaniu tych bolidów w specyfikacji B. Co do Ferrari, Alfa Tauri nie ma dokładnych informacji, ale tutaj też pojawia się sugestia, że w obszarze ograniczenia wagi czy zrzucenia wagi jest jeszcze sporo do zrobienia. To są niezwykle ciekawe informacje podane przez Automoto und Sport i myślę, że w tym tygodniu wyścigowym, który się właśnie rozpoczyna, dostaniemy jeszcze większą ilość informacji na temat tego, jak ta sytuacja może wpłynąć na poszczególne zespoły. Dzisiaj już kończę. Bardzo Wam dziękuję, że kolejny raz byliście ze mną, że tak chętnie komentujecie, wchodzicie w interakcję. Mam już pomysł na kolejny, może nie kolejny, ale następny odcinek. Dużo mówiłem dzisiaj o wadze. Może to czas, żeby porozmawiać o kosztach budowy bolidu Formuły jeden, ale tutaj tak lekko wybiegam w przyszłość. Tego możecie się spodziewać w najbliższej przyszłości. Za dzisiaj Wam już bardzo dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia. Co najważniejsze, w tygodniu wyścigowym wraca rywalizacja, wrócą emocje, wrócą ciekawe tematy. Czy Ferrari zawróci ten niedobry dla siebie trend, czy Red Bull na tych regulacjach straci? To są pytania, na które wkrótce poznamy odpowiedzi. Jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku.